Yo, siemano, ja jestem Kaczy, widzimy się w filmie o przodopochyleniu miednicy, co za to odpowiada, jak go rozwiązać, dlaczego to masz i tak dalej, dlaczego twój lekarz ci nie pomaga. Zaczynajmy. Dobra, to tak. Jeśli masz pieniądze, udaj się do dobrego fizjoterapeuty, nie oglądaj tego materiału, tylko idź do dobrego fizjoterapeuty. Niech on cię ogarnie, on cię poskłada, to będzie dla niego chwila roboty, a ty będziesz musiał zmarnować czas na obejrzenie tego materiału, na wdrożenie tego, rozpoznanie się co, jak, zrobienie balansu, testu. No mniej więcej musisz poświęcić na to trochę czasu. Jeśli jednak nie masz czasu, chcesz być mądrzejszy, chcesz spróbować sam, zaoszczędzić pieniądze, to po prostu obejrzyj ten materiał. Jeśli byłeś już u lekarza i powiedział ci, czy kolega, czy lekarz, doktor, ktokolwiek, że nie jest w stanie ci pomóc, pokaż mu tak, pierdol to. W 90% przypadków jest to temat do ogarnięcia. Pozostałemu zostaje może 10%, których nie wyleczysz w 100%, ale da się to zminimalizować, więc jest to wszystko do ogarnięcia. Przodopochylenie miednicy. Co za to odpowiada, dlaczego tak się dzieje, dlaczego niektórzy mają to przodopochylenie zwane inaczej hiperlordozą. Lordoza lędźwiowa jest naturalną krzywizną kręgosłupa, hiperlordoza już nie. Tak samo spłaszczenie nie jest naturalnym w żadną stronę. Co za to odpowiada? Odpowiada za to spięty mięsień prosty uda, zamknięte biodra, spięty mięsień biodrowo-lędźwiowy, prawdopodobnie są osłabione, przemęczone i spięte prostowniki grzbietu. Za to jest odpowiedzialny rozciągnięty, przez co osłabiony brzuch. Dodatkowo, jeśli mamy spiętą czwórkę, zamknięte biodra, to dwugłowy jest krótki i do tego słaby, a pośladkowy w ogóle jest nieużywany, przez co nie prostujemy, nie utrzymujemy tej naturalnej lordozy lędźwiowej w kręgosłupie. Zanim zaczniemy, to przed treningiem nóg polecam w ogóle od rozciągania kanapowego, cały prosty uda od kolana do biodra, biodrowo-lędźwiowy. Będziemy czuć rwanie, kolano nam nie będzie strzelać, bo prawdopodobnie można zboleć przez to kolano albo biodro. Rozciąganie kanapowe około od pół minuty do minuty. Po rozciąganiu kanapowym możemy przejść do aktywacji pośladka przez na przykład one leg glute bridge. Będzie tu, no jeśli nie mamy na tyle siły, żeby zrobić jednonóż, to robimy obunóż i aktywujemy nasz pośladek. Po tym Możemy zrobić hip thrust na wzmocnienie słabego mięśnia pośladkowego. Możemy to wzmocnić pod obciążeniem. Kolejne ćwiczenie, które powinniśmy wdrożyć do planu, martwy ciąg rumuński, rozciąganie pod obciążeniem. Świetne, naprawdę świetne ćwiczenie na mięsień dwugłowy uda. Rozciągamy tutaj mięsień dwugłowy pod obciążeniem, zwiększamy obciążenie, jest on silniejszy w rozciągniętej pozycji od strony biodra, także warto to wykonywać. Dodatkowo ogarniemy cały ruch po prostu pochylenia się, ruch hip hinge jest jednym z najważniejszych ruchów w naszym ciele. Jeśli to ogarniemy, to prawdopodobnie już otworzą nam się biodra, będziemy potrafić używać pośladka, także trzymać mięsień brzucha przez cały ruch, przez to, że w martwym ciągu rumuńskim nie odkładamy sztangi do ziemi. Kolejne ćwiczenie na dwugłowy uda, uginanie tym razem od strony kolana, uginanie na maszynie leżąc. Dlaczego na maszynie, a nie żuraw? Żuraw też jest bardzo spoko ćwiczeniem, jeśli mamy na tyle siły, mamy miejsce i tak dalej. Uginanie na maszynie leżąc możemy zrobić tak jeszcze jednonóż, więc jeszcze bardziej wyizolujemy ten mięsień od strony kolana i go wzmocnimy. Nasze kolano nam podziękuje, biodra również. No i na koniec bym właśnie wrzucił to front foot elevated split squat, o którym już wcześniej powiedziałem. Ogarniamy nasz mięsień biodrowo-lędźwiowy, które bardzo ciężko ćwiczeniami rozluźnić, a także wzmacniać czwórkę w takiej fajnej, rozciągniętej pozycji. Oczywiście możemy rozluźniać mięsień biodrowo-lędźwiowy u fizjoterapeuty, jeśli mamy czas, mamy pieniądze i tak dalej. Jeśli nie, możemy się pobawić piłeczką do lacrosse. No i dodatkowo na sam koniec musimy wzmocnić nasz brzuch. Musimy wybrać ćwiczenia jakieś, które czujemy. Polecam jakieś ćwiczenie takie na stabilizację. Ja wybieram Pallof Press. Czyli podsumowując, rozluźniamy biodrowo-lędźwiowy, otwieramy biodra. Rozciągamy prosty uda, rozciągamy dwugłowy uda. Wzmacniamy w rozciągniętej pozycji dwugłowy uda od strony biodra, od strony kolana. Aktywujemy mięsień pośladkowy, aktywujemy mięśnie brzucha. Wzmacniamy mięśnie brzucha, wzmacniamy mięsień pośladkowy. Czyli na przykład taki zestaw na trening nóg. Przychodzimy, zaczynamy od rozciągania kanapowego, przechodzimy do aktywacji pośladka One Leg Glute Bridge, wykonujemy hip thrust, wykonujemy martwy ciąg rumuński, wykonujemy uginanie na maszynie leżąc na mięsień dwugłowy, wykonujemy front foot elevated split squat, wykonujemy Pallof press. Warto to oczywiście skonsultować z jakimś ogarniętym fizjo, ale myślę, że Przynajmniej połowie przypadków tutaj, które obejrzą ten film i mają hiperlordozę, zauważycie różnicę już po miesiącu, a po 3 śladu praktycznie nie będzie. Także warto zainwestować w czas w takie bzdety, ale to nie są bzdety, bo później będziemy narzekać na bóle w kręgosłupie, w kolanie, biodrach, nawet barkach, także ogarnijcie sobie temat. Oczywiście jeśli jesteście zdrowi, nie macie hiperlordozy, to staliście się mądrzejsi. Ten plan treningowy nie jest dla Was, Wam nie pomoże, stracicie na nim czas, ewentualnie nawet możecie doprowadzić do dysbalansu strukturalnego. Także obejrzyjcie jeszcze raz. Jeśli nie jesteście pewni, wybierzcie się do fizjo albo odezwijcie się do mnie. Pozdrawiam.